Cześć! Witajcie w naszym kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem sama, nie ma ze mną Kevina. Postanowiłam, że nagram serię krótkich filmików o tym, jak ja to się tu znalazłam w Kanadzie, jak załatwiłam wszystkie dokumenty oraz o moich doświadczeniach tutaj z pobytu z punktu widzenia Polki mieszkającej w Kanadzie. Także zapraszam Was dzisiaj na pierwszy odcinek, a w nim o programie, z którego ja przyjechałam tutaj do Kanady, a to był program International Experience Canada, czyli w skrócie IEC. Ja aplikowałam o ten program ponad 3 lata temu, bo to było w 2012 roku, gdzieś około chyba marca czy kwietnia, już nie pamiętam dokładnie dat. Wiem, że zostałam przyjęta w maju, a przyleciałam do Kanady we wrześniu, na początku września 2012 roku. Także dzisiaj chciałam Wam trochę powiedzieć o tym programie, jak załatwiałam wszystkie dokumenty, co musiałam załączyć. Niedawno właśnie sprawdzałam stronę programu i widziałam, że sporo się zmieniło odnośnie programu i kiedy ja aplikowałam, wszystko było załatwiane w formie papierowej, a teraz jest już w formie elektronicznej. Czyli ja Wam opowiem wszystko z mojego punktu, jak to było te ponad 3 lata temu, jak ja załatwiałam dokumenty. Nie jestem w stanie Wam niestety pomóc teraz, ale powiem Wam, jak to wyglądało, kiedy ja leciałam do Kanady. Także wszystko zaczęło się ponad 3 lata temu. Musiałam najpierw zebrać potrzebne dokumenty, jakie były wyszczególnione na stronce i spełnić oczywiście warunki programu. A warunkami programu było, trzeba było być pomiędzy 18 a 35 rokiem życia. Trzeba było też udowodnić, że się ma na koncie 2,5 tysiąca dolarów i to są takie właśnie pieniążki na początek, na pierwsze wydatki właśnie tutaj życia w Kanadzie. Później, co tam jeszcze? No, zaświadczenia o niekaralności i w moim przypadku to było niestety najwięcej pracy, bo ja mieszkałam, oprócz zaświadczenia w Polsce, jeszcze trzeba mieć właśnie z krajów, w których się mieszkało minimum 6 miesięcy i ja mieszkałam w dwóch krajach, innych krajach poza Polską i przed przyjazdem do Kanady. Także musiałam załatwić zaświadczenia i tutaj było trochę biegania, załatwiania, jeżdżenia do Warszawy, właśnie do ambasad, do ambasady jednego z tych krajów, bo drugi właśnie byłam w stanie załatwić przez internet.
Także tu zaświadczenie o niekaralności i życiorys, no i oczywiście dokonać wszystkich opłat. Wszystkie dokumenty, i tutaj też było trochę bieganiny i załatwiania, muszą być w języku bądź angielskim, bądź francuskim. Jeśli nie są, to muszą być przetłumaczone przez tłumacza przysięgłego. I ja nie musiałam wysyłać żadnych oryginałów, ale kopie i te kopie też musiały być poświadczone notarialnie. Także jeszcze biegania i załatwiania w przypadku tłumaczeń. No i to wtedy wszystko. Ja pamiętam, że później jak zebrałam te wszystkie dokumenty, wysłałam do Warszawy, już cały proces trwał naprawdę bardzo szybko i sprawnie. Ja po jakimś czasie, chyba nawet krócej niż miesiąc, nawet szybciej, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że to było naprawdę bardzo szybko. Dostałam informację na swojego maila prywatnego, właśnie tego, co podałam w aplikacji, że moje dokumenty dotarły i są w trakcie rozpatrywania. I później już po chyba 2 tygodniach dostałam informację, że przyjęta zostałam do programu, także niezmiernie się ucieszyłam, byłam uradowana, że ruszam do kraju klonowego liścia. I dokumenty dostałam chyba pod koniec maja, mi przysłali na maila Letter of Introduction, a swój bilet do Kanady zabukowałam na początku września. Także ja leciałam do Calgary w Albercie. I jeszcze w mailu, którego dostałam razem z tym Letter of Introduction, było też wypisane, co jeszcze trzeba załatwić przed wyjazdem. I jedną z takich rzeczy było załatwienie ubezpieczenia, które było sprawą dość drogą na cały rok właśnie pobytu w Kanadzie. Tutaj leczenie jest dość drogie, także ubezpieczenie też wychodziło dość wysoko. Ja pamiętam, że chyba z ponad 2000 za moje ubezpieczenie było, ale jak potem przyjechałam tutaj do Calgary, do Alberty, to przeczytałam na stronie Alberta Healthcare, że jak się ma takie tutaj to tymczasowe pozwolenie o pracę, można dostać to Alberta Healthcare Card na właśnie okres trwania tego pozwolenia o pracę. I tak ja sobie też załatwiłam tą kartę opieki medycznej. Aha, i jeszcze było trzeba udowodnić, znaczy trzeba było albo mieć bilet powrotny, bądź być w stanie udowodnić, że się ma też środki, oprócz tego 2,5 tysiąca złotych, też środki na kupno biletu powrotnego. Także ja z listem, z paszportem spakowana, ruszyłam do cudownej Kanady.
I wylądowałam w Calgary. Ja leciałam przez, zdaje się, przez Frankfurt i później prosto do Calgary, także swoją wizę załatwiłam tutaj na granicy w Calgary. Pokazałam paszport i list. Nie miałam żadnych problemów. Dostałam pozwolenie o pracę na rok czasu, które było mi wpięte w paszporcie. Nawet pan celnik był taki bardzo przyjemny i sobie gadaliśmy, nawet mówił, że tutaj mamy w Calgary bardzo dużo pracy, także ja uradowana, cieszyłam się, że dostałam papiery i przekroczyłam granicę i już byłam w kraju klonowego liścia. Także program trwał rok czasu, skończył się, ale jak widać, cały czas jestem w Kanadzie i to już we wrześniu minęło 3 lata. Jakbyście chcieli wiedzieć, co dalej się ze mną stało, jak załatwiłam dalej dokumenty, że tu zostałam, bo już od zeszłego roku jestem Permanent Resident, PR, czyli mam pobyt stały w Kanadzie, to oglądajcie moje dalsze filmiki z tej serii. Ja naprawdę polecam ten program International Experience Canada. Niesamowite doświadczenie, niesamowita przygoda, także nawet jak mielibyście tutaj być tylko przez rok czasu, to jest naprawdę świetna sprawa. Także polecam. Niestety z tego, co się orientuję, dość ciężko było w tym roku czy w zeszłym roku się dostać, bo te miejsca naprawdę się szybko rozchodzą. Widziałam na stronce, że ostatnio program jak był otwarty, to zamknęli po 34 minutach, tak szybko się rozeszły miejsca. Wtedy jak ja aplikowałam, teraz chyba było podobna liczba miejsc, ale z tego teraz, co sprawdzałam na stronce, to jest 650 miejsc z tego programu Working Holiday i 50 miejsc w drugiej kategorii i to jest Young Professional, to musicie mieć już kontrakt z jakimś tutaj pracodawcą z Kanady. I też jest 50 miejsc na ten trzeci program i to jest International Co-op Internship, czyli taki staż w Kanadzie i to też jest 50 miejsc. Ja przyjechałam z tego programu pierwszego Working Holiday, czyli pracy wakacyjnej i naprawdę, naprawdę Wam polecam. Kanada niesamowity, piękny kraj, jest tutaj co zwiedzać, a ludzie są naprawdę przesympatyczni. Ja mam cudowne przeżycia i naprawdę świetne wspomnienia z tych ostatnich 3 lat tutaj mieszkania. Także jakbyście chcieli coś wiedzieć więcej, piszcie na dole w komentarzach. Wrzucę Wam też w opisie linka do tej strony, gdzie znajdziecie wszystkie aktualne informacje z tego, jak to teraz wygląda program.
Co należy zrobić, żeby aplikować. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam na kolejne, a ja się już z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam dzisiaj ze słonecznej, jesiennej Kanady. Trzymajcie